Hej wszystkim, z tej strony Jaju i w dzisiejszym materiale skupimy się na kilku niesamowitych nowościach. Oficjalne potwierdzenie nowego trybu, swoista zapowiedź kolejnej mapy czy sprawa bestii, to wszystko, czym się dzisiaj zajmiemy. Pamiętajcie o tym, aby wpisać kod jajuuyt w sklepie, jest to rzecz, dzięki której mój kanał może się nieustannie rozwijać, a oprócz tego tylko dzięki temu jesteście w stanie wygrywać fałdolce, jak chociażby widoczna dwójka. Pamiętajcie, że tylko osoby używające mojego kodu mogą wygrywać, także jeżeli już go wpiszecie, to pamiętajcie o restartowaniu go co 2 tygodnie, a także o subie i łapce w górę. 200 tysięcy już naprawdę niedaleko, a więc jeżeli jeszcze nie subujecie, to zróbcie to czym prędzej, a być może dołączycie do tego elitarnego grona pierwszych 200 tysięcy, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. No więc hej, tu Jaju, no jak zawsze bez takiego zbędnego owijania w bawełnę powiem wam o paru nowych nowościach, no i muszę przyznać, że są one naprawdę ekscytujące, a zacznijmy od czegoś lekkiego. Są wakacje, więc odcinki będziemy zaczynali od takich drobnych zagwozdek i pierwszą taką zagwozdką jest kolejne głosowanie, ponieważ w plikach pojawiła się informacja o tym, że tak jakby głosy graczy będą liczone po prostu na nowo. Może to oznaczać tyle, że powróci event z głosowaniem, dzięki któremu będziemy mogli wybierać bronie, które mają powrócić. Jak dobrze wiecie, mieliśmy to w sezonie 8 i coś na ten wzór ma ponoć powrócić, jednakże na pewno będzie to na innej troszkę zasadzie, aniżeli właśnie przez takie wydarzenie na żywo, jakie w sezonie 8 mieliśmy. Będzie to wyglądało troszeczkę inaczej. Jak? Póki co nie wiemy, ale to ma najprawdopodobniej, o ile oczywiście Epic Games się nie rozmyśli, to ma to jak najbardziej powiązanie z tym nowym eventem, eventem 14 dni lata, w którym to codziennie będzie powracała jakaś nowa broń i następnego dnia będzie już zastępywana przez inną broń, która powróci z przeszłości. Będzie to oczywiście chociażby coś takiego jak dwururka, rewolwer, jetpack być może nawet, jeżeli twórcy się nie rozmyślą, a więc myślę, że takie głosowanko byłoby naprawdę w porządku. Tym bardziej, że mamy naprawdę sporo tych broni, także dajcie znać, na co wy tym razem byście zagłosowali. Ja chyba bym właśnie zagłosował na rewolwer, bardzo lubię tę broń, no i nie ukrywam, że chciałbym, żeby wróciła. Jakoś heady mi z niej wychodziły, dosyć dziwna sprawa jak na moje skillsy, ale tak, rewolwer mi się bardzo podobał. I kolejną taką nowością, taką właściwie błahostką jest to, że jak dobrze wiecie, w Fortnite nie mamy tak naprawdę O! Przywróciło mi 30, czy mi się wydawało? Chyba wydawało mi się. W Fortnite nie mamy tak naprawdę opcji zwrotu przedmiotów. Kolejną taką bardzo fajną nowością jest to, że Epic Games doda taką niesamowitą, przynajmniej jak dla mnie, opcję, że będziemy mogli potwierdzać sobie zakup. Jak dobrze wiecie, już teraz mamy ten system, że jeżeli coś sobie przypadkowo kupimy, chyba teraz, tak mi się przynajmniej wydawało. Wiem, że na pewno ta opcja była przez chwilę, jednakże na chwilę obecną nie jestem pewny, także możecie mnie poprawić w komentarzach, ale Epic Games doda teraz jeszcze dodatkowo kolejne zabezpieczenie, które będzie po prostu potwierdzeniem zakupu, bo jak dobrze wiecie, teraz czegoś takiego nie mamy, wystarczy, że klikniemy kup, no i co? No i się rzecz dana kupuje. No i teraz będziemy mieli potwierdzenie i to na tyle z tej takiej nowości sklepowej, że tak to nazwę. Pora na kolejną, o Fortbite'ik, ja bardzo dziękuję. Fortbite'ik i kolejną taką nowością jest ta, która mówi, że niedługo event się rozpocznie. Event oczywiście z bestią, a nie te 14 dni lata. Donald Mustard, czyli osoba odpowiedzialna za fabułę w Fortnite, ustawiła sobie miejsce zamieszkania na Zero In, co oznacza po prostu to, że event jest już bardzo blisko, no bo Zero In to jakby takie... Nie znam polskiego słowa na to, nie potrafię nawet tego wymyślić i nawet nie chcę, bo jest 3:00 w nocy. Ale jest to na pewno, oznacza to na 100% to, że event już się powolutku do nas zbliża i że będzie lada, jakby licznik do zera tak cały czas spadał, a więc myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, tym bardziej, że ten event będzie na pewno niesamowity. No i jak dobrze wiecie z moich poprzednich odcinków, dosyć dużo informacji wam już przekazałem, więc nie ma co się powtarzać i przejdźmy do kolejnej informacji powiązanej z Donaldem Mustardem. O, chyba to... Czy tutaj była zawsze tak pęknięta ziemia? Czy dopiero teraz? Wydaje mi się, że dopiero teraz, ale nie jestem pewien. Możecie napisać w komentarzu. I tak, kolejna informacja z Donaldem Mustardem polega na tym, że zapowiedział on już jakiś czas temu, naprawdę dawno temu mapę. No i dopiero teraz jakby te nagranie z jego streama zostało upublicznione i to tak przez osoby, które są z Epic Games częściowo związane, ponieważ przez leakerów, a leakerzy na pewno mają wiele z nimi wspólnego. Są nawet leakerzy, którzy ponoć działają na polecenie Epic Games. Nie wiem, na ile jest to wiarygodna informacja, ale leakerom należy jakby patrzeć, wierzyć, ponieważ oni naprawdę o nas dbają i dają nam mega dużo informacji. Ja sobie kopnę tę piłkę, chociaż nie, chyba jeszcze nie ma tych wyzwań na chwilę nagrywania tego odcinka, nie, ale te wyzwania także się niedługo już pojawią, także zobaczcie sobie tylko ten fragment z Donaldem Mustardem, oczywiście przetłumaczony, w którym to on mówi o możliwości pojawienia się nowej mapy.
Yeah, you got those two guys down there.
Okay, we've had some questions about, is there ever going to be a new map for Battle Royale? Kind of like PUBG's done with the desert map or whatever. Is there going to be something else in the future, or are you just going to kind of tool around with this one?
There will definitely be.
No i jak dobrze wiecie, już tutaj pokazałem wam informację o nowej mapie, a więc pora na kolejną nowość bardzo fajną, ponieważ według najnowszych przecieków, a właściwie do takiego błędu Epic Games, nowy event, czyli 14 dni lata, pojawi się już niedługo. Zupełnie przez przypadek, ojej, ja naprawdę się nie chcę z nikim teraz bić, bo jestem rozkojarzony troszkę i nie mam żadnej broni. Może mnie nie zauważy. Dobrze, nie zauważył mnie. Przez 14 dni lata tutaj Epic Games przez delikatną wtopę pokazało tak naprawdę przez dosłownie jakieś 5 minut w grze ikonki, które dotyczą nowych trybów. Ja miałem akurat okazję to zobaczyć, ponieważ na chwilę się logowałem do Fortnite'a, ażeby zobaczyć, czy żadnego patcha nie było, czy nie muszę czegoś spatchować. No i jak się okazało, taka miła niespodzianka mnie spotkała. Także teraz widzicie, jak te nowe ikonki będą wyglądać. No i warto także wspomnieć o drifcie takim kwiatkowym, takim letnim, który trafi już niedługo do sklepu. Ja jestem tam bardzo szczęśliwy, bo drifta jako skina lubię i chyba to sobie takiego letniego drifta też kupię, tym bardziej, że niedługo mija chyba rok, od kiedy wyszedł sezon 5, a więc i drift. No i to na tyle tak naprawdę z 14 dni i pora na kolejną bardzo ważną zmianę, która de facto jest powiązana z 14 dniami, ale Epic Games to tak jakby przygotowało jako osobną atrakcję, ponieważ jak dobrze wiecie, będą powracać te nowe bronie, jednakże będą powracać także stare tryby, no i się nowe pojawiać i będzie ich w sumie 14, podobnie jak tych powracających broni. Ich także będzie 14, także zobaczcie sobie tylko banery zapowiadające właśnie te wszystkie nowe wydarzenia. Jak dobrze widzieliście, mogliśmy tam natrafić na takie wydarzenia jak syfon, czyli to, że będzie po prostu zwykły tryb, w którym to będzie nam się odnawiało hapeki, macy i amunicja za zabójstwo, a więc coś naprawdę fajnego. Niezwykła mechanika w Fortnite, która powinna być w każdej grze, ale niestety jest obecnie tylko na arenach. A oprócz tego pojawiło się coś takiego jak surfing, czyli po prostu jakieś surfowanie sobie tutaj po morskich falach, może coś takiego, może jakaś minimapka z trybu kreatywnego. Wiemy tylko tyle, że w plikach mamy deskę surfingową, a więc jest to na pewno jakoś powiązane. No i Blue Weapons chociażby tak dla przykładu, czyli po prostu będziemy sobie mieli niebieskie bronie w grze i tylko z nich będziemy mogli korzystać. Mi się to bardzo podoba, podobnie jak współpraca Epic Games z, uwaga, uwaga, ze Stranger Things. No, ja się ucieszyłem, pomimo tego, że Stranger Things nigdy nie oglądałem, to myślę, że będzie to naprawdę fajna współpraca. Obie tak jakby strony potwierdziły już to, że będziemy mieli współpracę, no i się to... Ojeju, zapomniałem, że nie mam tego, ale i to się wydarzy na pewno już 4 lipca, czyli z tego, co się dowiedziałem, podczas premiery trzeciego sezonu Stranger Things. Ja niestety nigdy tego nie oglądałem, chyba nigdy nie obejrzę, bo nawet nie mam Netflixa.
Może chciałbym, ale raz do tego przystąpiłem i tak nie za bardzo mi to podpasowało, a więc być może nie moje klimaty, także możecie dać znać w komentarzach, czy warto obejrzeć, czy może tam akcja się jakoś później rozgrywa. Ja na pewno z waszych tutaj protipów skorzystam. Pamiętajcie oczywiście o tym, aby zostawić suba, łapkę w górę, no i oczywiście kod jajuuyt w sklepie, no ale i to byłoby na tyle z tych wszystkich nowości, które chciałem wam przekazać. Ja wam wszystkim życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i cześć!